Witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. W końcu mamy filmik o mecie na czwarty sezon. Najlepsze zestawy, jak widzicie jest tego tutaj sporo, ponieważ mimo tych wszystkich fuck-upów, które nam dostarczyli na czwarty sezon, to metę prowadzą w bardzo dobry sposób, bo buffują bronię. Coraz więcej broni wchodzi do mety i każda, można powiedzieć, ma swój charakter, więc powoli zaczyna się granie preferencją, czyli bronią, która nam najbardziej pasuje i o to w tym chodzi. Ja zawsze proponowałem, że taki powinien być system mety, że powinno być dużo broni i każdy gra tym, czym wymasterował. Albo sobie testuje coś innego. Przykładowo, tak? Każda broń ma swoje wady i zalety i tak dalej. Tu mniej więcej tak to działa, dlatego dzisiaj sobie porozmawiamy o mecie, bronie na daleko, bronie na sniper support oraz bronie na blisko. Snajperki też wam pokażę. No i powiem, jaka dana broń może mieć swoje wady lub zalety, dlaczego taki dodatek lub jak można myśleć o broni na osiem dodatków, bo tutaj skupimy się o broniach na pięciu dodatkach. A jeżeli chcesz broń na osiem dodatków, no to musisz sobie tutaj dać taką kartę, jak się nazywa, e, która się nazywa spec od broni. Wtedy ta karta po-, pozwoli ci założyć osiem dodatków na broń główną. Dobra, zaczynamy od pierwszej broni i tutaj postarałem się to mniej więcej zrobić w kolejności. Krieg nadal króluje, Krieg jest nadal najczęściej wybieraną bronią i najmocniejszą bronią, pięćdziesiąt jeden damage'a w głowę i później trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć. No to są bronie, które zadają więcej damage'a w klatę i tak dalej. Natomiast ta głowa po prostu też, e, bardzo mocno bije. Prędkość pocisku jest solidna na poziomie tysiąc dwieście. E, no i tak wygląda build na pięć dodatków. Teraz build na osiem dodatków. Niektórzy dają monolityczny, tak, zamieniają sobie na kompensator na monolityczny i wtedy sobie dają sprężynę powrotną. Więc mamy dwie opcje. Albo w broni na osiem dodatków, albo dajemy monolityczny i kolejno dajemy sprężynę powrotną i wtedy jakby odrzut jest troszeczkę mocniejszy, ale nie widać nas na mapie i prędkość pocisku jest mniej więcej na poziomie tysiąc czterysta. Albo robimy na odwrót, dajemy kompensator, zostawiamy i dajemy amunicję nadciśnieniową, prędkość pocisku zostaje ta sama, eee, jest łatwiejszy odrzut, więc potencjalnie więcej trafimy, ale widać nas na mapie do dwustu pięćdziesięciu metrów. Więc coś za coś musicie, musicie zdecydować, na czym wam zależy bardziej, a następnie dajemy rękojeść i kolbę pod mobilność tak, jak nam bardziej pasuje, pod nasz styl gry. Kolejno, Grau, bardzo mocna broń, naprawdę mocno bije, podobnie jak Krieg, prędkość pocisku również wyśmienita, bo prawie tysiąc siedemset. No i tutaj moim zdaniem to jest najlepszy build na pięć dodatków. Yy, na osiem dodatków to dodajemy optykę, kolbę i laser, tak? Ale to jest ten główny build. Ja bym tutaj nie dawał kompensatora, ponieważ jakby nie dostaniemy tej prędkości pocisku, która jest potrzebna w broni na daleko, więc nauczcie się recoila po prostu na tym monolitycznym i wtedy wam to po prostu odda.
Kolejno Amax, dalej bardzo mocny, tam jakieś nerfy były, ale do damage'a się raczej nie przypierdzielili. Damage jest bardzo mocny, bo potencjalnie mocniejszy niż w Kriegu, e, natomiast troszeczkę też tam inaczej wygląda z recoilem, inaczej wygląda z prędkością pocisku, jest mniej więcej na tym samym poziomie, czasami jedna pestka więcej albo mniej, tutaj może Amax wygrać, różnie jest, e, jest mniej więcej na równi po prostu, tylko po prostu ludzie preferują Kriega z różnych powodów. Amax na pięć dodatków wygląda w ten sposób, statystycznie wcale to nie jest gorsza broń ani lepsza od Kriega, może gdzieś tam na jakichś płaszczyznach, jeżeli trafisz jeden przeciw-, e, strzał w głowę więcej, no to Amax wygra, jeżeli trafisz jeden strzał więcej w nogę, to może Krieg wygra, na tej zasadzie to działa, więc jeżeli preferujesz ogólnie Amaxa, zarąbisty, na pięć dodatków, proszę bardzo, tak to wygląda. Podobna sytuacja z monolitycznym i sprężyną oraz kompensatorem i naciśnieniową, tak jak Kriegu, po prostu zamiennie możemy to stosować. Kolejno Kilo, bardzo mocna broń, bardzo dobra opcja, mimo wszystko Kilo ma mocniejszy spadek obrażeń po trzydziestu chyba ośmiu metrach albo trzydziestu pięciu metrach, więc spadek obrażeń mocniejszy w Kilo jak w Amaxie, w Kriegu i w Grale, e, i w innych broniach, jak przykładowo nawet Cypher, o którym zaraz powiem. Natomiast broń praktycznie strzela w punkt, w sensie, że ma najłatwiejszy recoil, dlatego tutaj polecam dać ten monolityczny, żeby wykorzystać tą dodatkową prędkość pocisku, bo tutaj na tym buildzie już mamy tysiąc pięćset, to jest więcej niż w Kriegu, niż w Amaxie, niż w innych broniach, tak? E, bardzo fajna broń, zwłaszcza dla myszek, więc po prostu polecam takie kilo. Jeżeli chcecie zrobić kompletnie zero recoil, no to dajcie ten kompensator, ale wtedy prędkość pocisku, e, jest wtedy taka sama jak na Kriegu. Więc tutaj jakby od was zależy. E, moim zdaniem, jeżeli chcemy tą broń wykorzystać jakby troszeczkę mocniej niż Kriega, no to chcemy dać tej broni więcej prędkości pocisku, coś czego Krieg nie ma. No i tutaj mamy w tym przypadku, e, magazynek na poziomie osiemdziesiąt, więc naprawdę fajna broń, e, zwłaszcza dla myszek, polecam. Kolejno, dwie bronie, które niby nie są w mecie, ale są bardzo mocne, to jest G P R oraz Cypher. G P R wygląda solidnie, jeżeli go macie, chcecie zbudować i przetestować, spoko jak najbardziej. Ja tutaj jakby ten G P R bardziej będzie królował w buildzie na osiem dodatków, bo fajnie by było dać jemu jeszcze amunicję naciśnieniową, żeby zwiększyć tą prędkość pocisku. Damage ma również bardzo dobry mimo wszystko. Dziwne tutaj, że nagle w brzuch ma trzydzieści dwa, ale w klatę ma czterdzieści, więc takie jakby dziwne wzloty i upadki, jeżeli chodzi o obrażenia, ale mimo wszystko G P R jest bardzo, bardzo mocny, yy, i odda też. Mimo wszystko to nie jest tak, że broń, że, która bardzo odstaje. I również tutaj Cypher. Cypher ma pięćdziesiąt jeden w głowę, czterdzieści pięć w klatę, czterdzieści dwa w brzuch, więc naprawdę jeżeli chodzi o damage jest bardzo fajnie. tysiąc dwieście prędkości pocisku, podobnie jak w, em, Kriegu, ale jest troszeczkę w mojej ocenie bardziej mobilny, więc mimo wszystko Cypher jest nadal bardzo fajną opcją i nadal mniej więcej na równi z Kriegiem, tylko tam jest różnica w spadku obrażeń na dane dystanse, więc jakby w pewnym momencie, na przykład do czterdziestu chyba pięciu metrów, o ile dobrze pamiętam, w zależności jak się go zbuduje, no to może być trochę mocniejszy spadek obrażeń niż w Kriegu, no ale jak grasz tym na odnowie, czy nawet na ten średni dystans, możesz pójść na kogoś, e, na proszę ciebie, mm, Verdańsku, e, no to kurczę, również miecie, możesz go dać na sniper supporta, bo jest w miarę mobilny ten e, Cypher, więc naprawdę bardzo mocna broń mimo wszystko. Kolejno lecimy D M dziesięć, bardzo mocna broń, solidna broń, nie, naprawdę, jeżeli jest na dobrze na myszce sobie poklikasz tą bronią, albo na padzie jak masz te e, blokowane triggery, albo grasz na bumper jumper, w sensie na tym rewersie, czyli grasz jakby tymi górnymi strzelasz, no to naprawdę przekozacka broń. E, damage w głowę sto jeden, damage w szyję, w klatę siedemdziesiąt osiem, zabija na trzy cztery strzały, prędkość pocisku na poziomie tysiąc sześćset, bardzo mocna broń mimo wszystko. Na osiem dodatków polecam sobie zmienić optykę, polecam dodać magazynek i rękojeścią troszeczkę mobilność zwiększyć i będzie naprawdę cacy. Kolejno przechodzimy do k-, kategorii Sniper Support i F F R, nowa broń, świeci, po prostu błyszczy w tej kategorii Sniper Support, jest bardzo mocna, stabilna na takim buildzie, bo mimo wszystko muszka, muszka szczerbinka nie jest tak dobra jak Warzone jeden, niestety, ale jak sobie zbudujecie tego, e, fara, F F R w ten sposób, naprawdę solidnie bije od nowa, no na odnowie zajebiście się tym gra, e, na Verdańsku, no to mówię, to ten sniper support jest zarąbisty, po prostu najlepszy, e, a na osiem dodatków, no to wtedy tą optykę, wtedy polecam wam po prostu sobie dodać, a na pięć dodatków ja bym nie zakładał tej optyki, tylko zostawił to takie jak jest. E, lecimy dalej ze sniper supportem, tu mamy jeszcze dwie opcje. Aswal, który bije bardzo mocno, no i na pięć dodatków wygląda w ten sposób, ale jest tragiczny na daleko, na te dalsze dystanse, po prostu nie ma szans, nie ma sensu w tym grać. E, I tak samo A K czterdzieści siedem, na dalekie dystanse, za duży recoil, za bardzo odbija do lewej, do prawej, e, na blisko są lepsze bronie, na średnie dystanse jak najbardziej spoko, A K czterdzieści siedem może być jako fajny sniper, e, support. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o sniper supporty. Jeżeli chodzi o snajperki, no to standardowo H D R-ka wygląda w ten sposób, najważniejszy monolityczny, e, lufa z rozszerzonym gwintem oraz amunicja nadciśnieniowa, żeby zwiększyć prędkość pocisku maksymalnie jak się da, a reszta, moi drodzy, to już jest uznanie, kolba bojowa i laser niektórzy dają, niektórzy dają pod lufą, niektórzy dają szybki magazynek. Nie wpieprzam się w wasz wybór. Trzy dodatki są najważniejsze. Monolityczny, rozszerzonym gwintem oraz nadciśnieniowa. Podobnie jest w karze. Tłumik soniczny L, ta najdłuższa lufa oraz mu-, e, amunicja zwiększonej prędkości. Najważniejsze dodatki, reszta według uznania, ponieważ to wydłuży po prostu ten dystans skuteczny na karze. Kolejno przechodzimy do kategorii S M G. No i tutaj L C dziesięć jest faktycznie na razie najlepszy, bo m-, jest najprostszy do użycia, fajny mobilnościowo, e, bije bardzo mocno, więc mimo wszystko L C dziesięć na razie jest taki jakby mecie, w sensie, że tym się gra najczęściej. E, no i build na pięć dodatków wygląda w ten sposób i szczerze mówiąc, ja bym... O! O! Moment! Rozłączono mnie z lobby. Chwileczkę, wracamy do lobby. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan.
Wracamy, wracamy. Chwileczkę mi dajcie. O, proszę bardzo. Tutaj mam przygotowane. Wracając do L C dziesięć, jest po prostu miodzio na tych pięciu dodatkach. Ja często nawet nie biorę L C dziesięć na osiem dodatków, bo nie trzeba. Tak jak to wygląda, na osiem dodatków po prostu zwiększam prędkość pocisku. Nie trzeba zwiększać kontroli odrzutu, ponieważ już ten <laughs> odrzut jest praktycznie łatwiejszy do e, e, opanowania. Niektórzy zamiast chwytu przedniego Rangera dadzą lekki chwyt przedni, co da troszeczkę więcej kontroli do odrzutu. To już jest po prostu kwestia takiego małego uznania, co według ciebie tam jest bardziej preferowane, ale moim zdaniem po prostu ten build na L C dziesięć taki jest najlepszy. Kolejno idziemy. Jackal mnie mile zaskoczył, bo Jackal ma w głowę damage pięćdziesiąt pięć, w klatę czterdzieści cztery i zobaczcie, co ma L C dziesięć. L C dziesięć ma czterdzieści cztery i trzydzieści dziewięć, więc Jackal bije mocniej po prostu, natomiast problemem Jackala jest dystans i problemem Jackala jest to, że troszeczkę jest trudniejszy do użycia, więc potencjalnie tym Jackalem trafisz mniej strzałów niż tym L C dziesięć. Ja się raz zdziwiłem, jak jednym Jackalem na trzydzieści magazynku rozwaliłem cały team. Trójki. Cały team, więc później go zbudowałem i mówię, faktycznie bije zarąbiście mocno, natomiast jest troszeczkę trudniejszy do użycia niż L C dziesięć, więc miejcie to na uwadze. Bardzo mocna broń, troszeczkę trudniejsza do użycia, e, no i w sumie tyle. Kolejno, Compact jest nadal bardzo mocna, tylko, e, troszeczkę mocniej bije do góry, dobra na solo, duo max. E, natomiast na, na rankedy czy na, na mm, czwórki nie wiem, czy bym się jakoś bardzo tym rzucał. Tam jest to bardzo dobra broń, mimo wszystko. Jest to jakby te wszystkie S M G, o których ja tutaj mówię, są mniej więcej na tym samym poziomie. Tak samo e, Saug. Saug ma najlepszą muszkę szczerbinkę chyba ze wszystkich S M G. Jest naprawdę zarąbista broń, e, więc nadal jak sobie weźmiecie tego Sauga, będziecie z tym strzelać, również zrobicie tutaj bałagan, również możecie robić wipe'y, więc jakby te S M G są mniej więcej na tym samym poziomie, tylko ten L C dziesięć przez to, że jest tak łatwy do użycia, e, jest nowy przede wszystkim, e, po prostu preferują tym grać częściej, tak? E, mimo wszystko. Kolejno, lecimy dalej. E, C dziewięć dalej mocna, dalej możecie nim grać. Jeżeli lubicie, dalej możecie grać C dziewięć. Tutaj nie ma żadnego tutaj znaczenia. I no i kolejno, Ladra to jest jedyny S M G, który mi monolityczny po prostu pasuje i proponowany build przeze mnie na Ladrę wygląda w ten sposób. Więc moi drodzy, to wszystko z mojej strony. Tak wygląda e, aktualna meta na czwarty sezon. Była aktualizacja pięćset mega aktualnie na, na Warzone'a. Szukałem info, co dodali, co zmienili. Nie raczyli powiedzieć, więc chyba w balansie broni nic nie zmieniali. E, natomiast nawet jeżeli coś się delikatnie zmieni, to nic nie wypadnie z mety, nic nie, nie, nie pójdzie za bardzo w przód. E, Jeżeli coś ten, to bardziej balanse pójdą moim zdaniem. Więc to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że film się podobał. Zostawcie łapeczki w górę, komentarze oraz suby, jeżeli jesteście tutaj nowi. Trzymajcie się i do zobaczenia.